Co będziesz robił?
Głośność powiadomienie zero procent.
Co?
Co?
No, dzisiaj święto jest przecież.
I co?
No i co? I trzeba to sfilmować.
Ale jakie święto?
To, że idziemy spacerkiem z Żabki prawie do domu?
Jak to prawie?
No prawie.
Idziemy trzysta metrów, czy tam dwieście pięćdziesiąt.
No, tak mniej więcej wyjdzie, nie? W ogóle, więc piękna zielona Białołęka nocą. Bo co nam robią? Wiadukt robią, tak? Tutaj, tak? Na...
Tak.
Ty, to jest ulica chyba... To jest Białołęcka?
Nieważne jak.
Ta gdzie Żabka?
Nie.
Czy Płochoć? Mar...
Nie powiem.
Marwilska chyba.
Nie powiem.
Tak, to też jest Marwilska chyba.
Nie powiem.
Czy...
To jest nieistotne. Gdzie?
A masz rację. Gdzieś w Mazowieckim jesteśmy my.
O właśnie. To są tajne, to, to są tajne informacje, jak baza wojskowa.
Crazy chłopaki. Whee! Właśnie.
No.
O, tam pociąg jedzie. Ty, przez Mazowieckie nawet pociągi jeżdżą? Ale numer. To ja wam powiem ciekawostkę. Generalnie, jak to było za czasów osiemdziesiąte lata, siedemdziesiąte. Babcia wybierała się do, z Elbląga miasta. Poprosiła bilet do Grodziska pociągiem. No jeżdżą pociągi, jeżdżą do Grodziska, pani powiedziała. Słuchaj Tomek, co się stało? A babcia chciała do Grodziska Podlaskie, koło miejscowości Siemiatycze. Dobrze. Musi pani do Malborka. Z Malborka musi pani tu, musi pani tam. O, tu się robi trochę ciemniej.
No i co?
Ale tam się robi trochę ciemniej i...
No i co? Z Malborka tam i tam?
Czekaj, przekażę, pokażę ludziom, że ja, że ja widzę cienie.
Nieważne.
Czekaj.
Ty masz cienie, widzisz. Już jeszcze nic nie wypił, a już cienie widzi.
No. O, ciemniej się robi. No i... No, przez Warszawę, no widocznie tak jeżdżą pociągi. No i z Warszawy, a to były jeszcze pociągi drewniane z tymi ławeczkami. Nie wiem, czy to była Ala, mama i mama, czy mama i Leszek, nie wiem, ale... O, i słuchajcie, dojechała do Grodziska. Cieszy się biedna kobiecina z Podlasia, że zaś siostrę zobaczy. A tu kuźwa dupa. To nawet nie był Grodzisk, to zwane Grodziszcze, koło, Siem- koło Siedlec. To kurwa był Grodzisk Mazowiecki.
Rozumiesz?
Rozumiesz?
Także jak to trzeba w życiu uważać i dokładnie mówić. Co tam jest? Takie ciemne coś było. A, gdzie to jest? Stoi? A, to jest płot. A tam już jest las. A, dlatego już mi... Ja być może jak mówię, to może głosowo ten płot po prostu mi daje cień też. Odbija mi od głowy. Nie wiem, dobra, nieważne. Jakieś tam przebłyski mam.
Ty w ogóle mówisz, ty seplenisz, a to jest różnica.
No i e, ogólnie e, trzeba uważać. Jest wiele miejscowości, które się powtarza w życiu i można się zaskoczyć.
Grodziszcze, a Grodzisk jest różnica chyba, nie?
Ale mówię, przecież tam koło Mińska Mazowieckiego też mówią niektórzy Grodzisk. A to jest tak zwane Grodziszcze. Teraz idziemy pod górkę. No to Tomek, pamiętasz, jak się fajnie jeździło konno po lesie?
No i co?
No i co? A bo wiecie, jak wracałem ja z Warszawy, to Tomek po mnie wyjeżdżał.
Na co? Na ośle?
Na koniach.
No to powiedz, dokończ zdanie, bo ludzie nie wiedzą.
Na koniach po mnie wyjeżdżałeś. I to fajnie, bo jest taki po tym betonie między Mrozami a Rudką, jak się jechało, taki stukot to tyk, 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 tyk. To były piękne czasy. Nie wiem, czy wiecie, że ostatnio się bardzo niemiło zaskoczyli, mówiąc już o koniach i lesie, na kanale e, Transport Koni. Że tu śmierdzi tą celulozą czy czymś tam. Tomek, to jest celuloza. O!
Tak, ty jesteś celuloza.
Wiesz co, mów o sobie.
No.
No i e, powiem wam, że generalnie e, Alicja z Jankiem jechali konno i im zwrócono uwagę, że ponoć nie wolno jeździć po lesie. Konno już. Dziwne. Bardzo dziwne, bo przecież koń nie niszczy. Koń jeszcze stawia nawóz, co jest bardzo drogocenne dla zwierząt. Oh. I najpiękniejsze jest to, jak się tak po cichutku jedzie konno, się nie odzywa. Tak sarny koło człowieka idą. Prawda, Tomku, że to jest piękne? Widok?
Gdzie jest widok piękny?
Jak się jedzie konno i sarny koło ciebie idą.
No i to co?
To piękny widok czy brzydki?
Jak jest ciemno, to nic nie widzę.
Ale w,
Jak można w nocy widzieć coś?
ale w dzień jak się jeździło zimą,
Ha, zimą.
to co?
Zimą, no jak się jeździło, no to ładnie.
Ładnie, tak. Bardzo fajnie.
Łatwo zwierzynę można podejść wtedy konno. I dlatego chyba też...
No bo chcą jeść.
Tak, tak, generalnie. No. O.
No może koniu akurat jadł marchewki i z dupencji wyleciała. Więc po prostu będą mieli co jeść. <laughs>
Aha, aha, aha. Ty tak coś powiesz, to już powiesz.
Widzisz.
Ach. Już mi się wierszyk przypomniał. Jaki ostatni wierszyk mówisz? Po...
Szła dziewczynka bardzo mała przez ciemny las.
Przez ciemny las.
I co tam później?
Czy... Co ja wymyśliłem? A, bo to jest o czerwonym kapturku, słuchajcie, w ogóle e, historyjka.
Hipnotyczne oczy miała. Przez tamten czas.
Nie, a ja wymyśliłem taką wersję. <clears throat> Szła dziewczynka bardzo mała przez ciemny las. Pełny koszyk jagódek miała od sąsiada. A gdy ją przyłapał, to ją kijem podrapał. Aż pobiegła do babci cała zakrwawiona. No i czerwony kapturek.
I tak to powstał czerwony kaptur. <laughs> Ale się wszystko nie rymowało, więc muszę nad tym popracować.
<laughs> To jest na spontanie zrobione. O Boże. Tam. Co to było?
Nic.
Gdzieś tam zatrzeszczało.
Tak ty trzeszczysz już ze starości.
Na razie ciebie słychać.
No. Ciekawe.
Nie wiem, czy będzie słychać, jak sobie jeżdżą po stadionie. Nie, po, po czym? Jak to się mówi? Parkingu na Marywilskiej motorami i, sam, i samochodami.
Palcem po mapie.
Aleś ty mądryś ty! Jakby to powiedziała Marlena, tak zawsze moja kuzynka do mnie mówiła, jak ja wymyślałam od dziecka różne rzeczy, a moje kuzynostwo było bardzo grzeczne, takie, wiecie, takie jak z obrazka, nie? Grzecznie siedziało, rączki, nóżki przy sobie, no wiecie, no, no. W końcu się z rodziny, z wyczesanymi dywetami, nie? I lśniącymi żarandolami. A ja zawsze coś musiałam wymyśleć, a Marlena ciągle, mądryś ty! <laughs>
I to by było na tyle.
Dochodzimy do samochodu?
Tak.
O, tyle to metrów myśmy zrobili. To tyle z opowieści przy okazji ciekawostek z pięknej, zielonej Białołęki nocą. To co im powiemy na koniec?
Dobranoc.
Dobranoc. Pa, pa.
Ekran sta.